Cześć, siemano, witajcie, z tej strony MafiaSolec i bardzo serdecznie witam was tym znajomym przywitaniem w ostatnim filmie tego roku, koniec 2021, już 2022 przed nami, taki jak i Farming 22, seria Let's Play, luźniutki odcineczek podsumowujący ten rok, bo nie było gdzie tego zrobić, też wiecie, zapierdziel, każdy coś ma do roboty i mówię, dobra, zrobię sobie na spokojnie, podsumowujemy sobie ten rok, jak to było, jak to wyglądało. Fajnie, że mam tą serię, bo chociaż mam co czasami nagrać, jak chłopaków nie ma. Dzisiaj fajna akcja, choć troszkę źle chyba dopasowałem się do tego, bo żeby sobie na spokojnie pogadać, tak jak w poprzednim odcineczku chciałem sobie na spokojnie w miarę pogadać, tak sobie robiłem żniwa. Tak dzisiaj sobie wziąłem za zadanie akcję prasowanie i zbieranie bel, bo mówię, a już zrobię sobie wprawdzie tak, jak i po kolei powinno być. I tutaj jak widzicie, ładowareczka John Deere już przyszykowane do zbierania beleczek. Pierwsze co akurat, żeby sobie pogadać, to sobie wsiądziemy na pewno do naszego pięknego Fędzika, którego już bardzo dobrze znacie z poprzedniego farminga, ale naprawdę w tym farmingu i z biegami gra się na nim jeszcze o wiele, wiele lepiej. Z tego jak dobrze widzę, czekajcie. No tak myślałem. Nie wiem czemu, zobaczcie, kolejny raz załączyło mi się. Jeżeli wam by też się takie coś działo, to wystarczy znaleźć automat, stała prędkość automatu. Wyłącz. To jest ten błąd, który napotkaliśmy na ostatnim odcinku od zera. Po czym to teraz widzę po tych zegarach, jak dopiero faktycznie Adaś gdzieś tam się na to napotkał. My zwijamy sobie z tego pola, ale żeby dojechać do tamtego, to niestety nie możemy przejechać przez zimnioki. No rok zleciał strasznie szybko, ale był to chyba mój jeden z lepszych lat, jeśli chodzi o nagrywanie gier, bo poprzednie lata, jak sami dobrze kojarzycie, Mokrzyn, więcej innej pracy, wiadomo, też ucierpiał na tym kanał z lagami, dużo ludzi pewnie akurat to pewnie wypomni, że tak powiem. Ale no mówię, jeżeli chce się człowiek na czymś skupić, no to niestety trzeba sobie czasami coś wybrać, coś odrzucić. Mówię, w poprzednich latach sobie gdzieś tam więcej pracowaliśmy i też poza komputerem, że tak powiem, i też się więcej tego wszystkiego nagrywało. No a jeśli chodzi właśnie o ten rok, tutaj bardziej podcisnęliśmy na kanale z grami. Poprzedni rok udało się skończyć ze statuetką najlepszego youtubera roku, za co bardzo serdecznie dziękuję, za wasze głosy, za to wszystko. Tutaj jesteśmy, że tak powiem, już na końcówce, bo zostały ostatnie godziny głosowania, więc jeżeli mordeczki jeszcze nie głosowaliście, to bardzo serdecznie was zapraszam. Może w tym roku drugi raz z rzędu się to uda, bardzo bym się cieszył, bo byśmy potwierdzili to, że naprawdę zrobiliśmy kawał dobrej roboty, że mam wspaniałych widzów, ale to jeżeli nawet i tego nie wygra, to i tak wiem o tym. W ogóle w tym roku ja zaraz sobie wszystkie statystyki poczytam, ale naprawdę przybyło was spore dość grono, bo około 50 tysięcy. Dość podobnie jak w poprzednim roku, czyli jak dobrze pójdzie, w następnym roku bijamy 400 tysięcy. Byłby to też wspaniały prezent. Liczba, o której nigdy nie marzyłem, bo tak jak już nieraz to powtarzałem i powtórzę kolejny, Nigdy nie spodziewałem się, że będzie więcej niż 100 tysięcy. Dla mnie najważniejszą rzeczą było to, aby mieć tą taką pamiątkę, bo wiecie, YouTube to jest YouTube, dzisiaj ten YouTube jest, sami dobrze wiecie, jak teraz YouTube wygląda, za byle co, czasami potrafią usunąć kanał i niestety już to tak dobrze nie wygląda. Czekajcie, sobie podniesiemy podbieraczek. Pojedziemy sobie, o, ale tutaj pięknie teraz żeśmy na biegach go przycisnęli, bo podniesiony podbierak to już też nie wie, co robić. I tutaj naprawdę jednak takie te statuetki, które trzy widnieją za mną. Czekajcie, gdzieś ta kamerka tak straciła troszeczkę, o! Straciła troszeczkę czułość, bo nie mogłem free tracka ogólnie ustawić i grzebałem troszeczkę przy monitorze, więc pewnie gdzieś ta czułość sobie odleciała. Dlatego też naprawdę fajnie, że mamy tą pamiątkę. Mówię, kolejna statuetka, gdzie ona jest tutaj, o, nie widzicie jej dokładnie. Myślę, że jak może będą dwie, no to wiadomo, wtedy gdzieś jakieś jeszcze solidniejsze miejsce na to zrobimy, ale mówię, ja już jestem człowiekiem spełnionym, mieć trzy przyciski na YouTubie, mało kto może się tym pochwalić, no i mówię, statuetką YouTubera roku. Też mówię, no w tym roku bardzo się poświęciliśmy temu kanałowi, sporo filmów, ja sobie pozwoliłem, usiadłem, mówię, poświęcę chociaż te 15-20 minut na takie najbardziej szczególne rzeczy, które mogą was też zainteresować i które mnie też interesowały, bo gdzieś tam sobie z Tanasem też usiedliśmy, czy z Adasiem. No i pod względem filmów w tym roku raczej wygrałem ze wszystkimi, nie wiem jak tam Tanas, ale raczej do Tanas miał więcej przestojów niż ja. Bronek też, więc tutaj bardziej z Adasiem. No i pod względem filmów naprawdę jest tego sporo. Najgorsze było to, że ciężko się to dosyć liczy, bo musieliśmy pojedynczo liczyć każde filmy na treściach. Ale całe szczęście liczyliśmy to stronami. Jak liczyłem stronami, to wyszło mi 165 filmów, które miałem wrzucone od Sylwestra tamtego roku, ale spokojnie, nie było daily, to też gdzieś tam w głowę mi zachodziło. Niestety był ten okres taki, pamiętacie u mnie, że po 4-5 razy wrzucałem czasami jeden film na kanale. Go nie usuwałem, bo niestety YouTube takie filmy widzi, że gdy my je usuwamy, to one nam się piszą teraz w takie jakby w taką kartotekę i potem ten YouTube przez to nam te filmy dziwnie właśnie sprawdza, więc od jakiegoś czasu staramy się unikać właśnie takich rzeczy i wiecie, gdzieś tam w miarę na tym kanale po prostu to wszystko pozostaje i po te 3-4 razy takie same filmy. No i jak to policzyłem, to wyszło mi około 50-55 filmów niewydanych. Dlatego też no, w prostym rozrachunku wyszło gdzieś, że mniej więcej wrzuciliśmy w tym roku około 310 filmów. To i tak jest naprawdę dużo, jak wiecie, ja lubię daily, ja lubię, jak jest ta aktywność na kanale, jak ciągle coś jest wrzucane. Dlatego też, no mówię, długi okres czasu był tak, że praktycznie przez miesiąc, dwa czy trzy Dzień w dzień pojawiały się filmy, jak były jakieś przerwy, to naprawdę niewielkie. No i mówię, no ponad te 300 filmów wrzuconych, to jest naprawdę sporo. Pewnie gdyby były to vlogi, to to można by było nazwać wyczynem, ale mówię, to też, wiecie, wiąże się to z tym, że musiałbym mieć swoje gospodarstwo. Nagrywać u kogoś, a nagrywać u siebie to jest całkiem inaczej. Cieszę się i bardzo tutaj dziękuję Krzysiowi i Patrykowi, że naprawdę oni gdzieś tam mimo wszystko od czasu do czasu złapali tą kamerę i nagrali jakąś pracę w polu, żeby ten drugi kanał nam nie upadł. No ja nie nagrałem za dużo materiałów, które wrzuciłem na Mafię Solec pod względem filmów pod muzykę, więc niestety no tutaj wybaczcie. Jak gdzieś tam no już to swoją historię i legendę to wszystko ma. Więc myślę, że i też przyjdzie taki okres, że pewnie w następnym roku może, mówię, tutaj nie ma co też gdybać i co też obiecywać, ale może będzie tak, że gdzieś tam, wiecie, tutaj u Norberta jakieś gospodarstwo sobie ogarniemy i gdzieś na szybkości będziemy podjeżdżać, coś nagrywać, właśnie z Bronkiem sobie gadaliśmy na ten temat, teraz jeszcze jest Adaś. Też wiecie, to jest inaczej, bo jesteśmy w trójkę, jedziemy w trójkę, bo tak to wiecie, jeden pojedzie, to dwójka siedzi, nie wszystkie gry możemy nagrać, a jak się zgadamy i pojedziemy w trójkę, no to wtedy i tak nic nie nagrywamy, a jedziemy nagrać takiego vloga. I najgorsze w tym wszystkim jest to, że ja chciałem zlepić wam na końcówkę tego roku vlog od Krzysia, ale jak zobaczyłem, że tam jest ponad 100 giga materiału, to nie wiedziałem, co mam z tym wszystkim zrobić. I tam jest od cholery siedzenia, ale to jest naprawdę mega fajny, mega fajny vlog z tego będzie, bo to będą kulisy wyjazdu, całe kulisy i całe targi u Krzysia. Fajny materiał inny niż który widzieliście, więc to też naprawdę mega fajnie by to wyglądało, bo byliśmy spoko ekipą. Mam nadzieję, że będzie jakieś gdzieś tam ta chwilka, może w styczniu, zobaczymy, to już mogę wam zapowiedzieć teraz, bo generalnie zamiast tego odcinka mieliśmy nagrywać od zera do farmera. Ale niestety nie nagramy, zaraz do tego wrócę, także mówię, podsumowując, miejmy nadzieję, że coś tam tych vlogów, o Jezu, będzie. I o tym mówię, to prasowanie sobie wziąłem, ale i tak na razie źle mi nie idzie, to jest mój dopiero pierwszy taki lekki mijaczek, w miarę się skupiam na tym, co mówię i na miarę się skupiam na tym, co tutaj sobie gramy, więc jeśli chodzi o to, no to miejmy nadzieję, że te vlogi w jakiś tam pewien sposób może powrócą, czy na przykład filmiki pod muzykę. To mówię, no na pewno to będzie wtedy kolidowało z tym, że no nie będzie filmów z gier, tak? No bo to nie da człowiek połączyć, by musiał żyć tylko i wyłącznie samym YouTube'em. No a wiadomo, tak nie żyjemy. Jeśli chodzi dalej, to tak, przed chwilą się z chłopakami widziałem, generalnie nagrywam teraz singla, z racji tego, że chciałem chociaż mieć coś dla was. Ogólnie pewnie i tak bym dla was go nagrał, bo mieliśmy najpierw nagrywać od zera, ale widzieliśmy się przed chwilą z Bronkiem i z Adasiem na mieście, jechaliśmy zrobić ostatnie zakupy przed Sylwestrem, bo tak jak mówiłem, spędzamy tego Sylwestra razem. Będzie też z nami Kuba, Tanas właśnie jest teraz w drodze, I dlatego też nie ma z kim po prostu co innego nagrać. Dlatego też jeszcze Bronek musiał jechać kilka spraw załatwić, Adaś pojechał ogarniać chatę, więc mówię, dobra, ja sobie wtedy siadam, ogarniam singla. Do Adasia udało się nagrać na nowy rok. I co najpiękniejsze to jest to, że udało nam się zrobić to daily. Pod względem od zera, bo jak sami dobrze wiecie, od początku, gdy tylko od zera do farma się pojawiło, nie było ani jednego dnia przerwy. Mówiliśmy, że do końca roku dołożymy wszelkich sił i starań, aby tak było i tak było. W nowy rok, to już jest nowy rok, że tak powiem, się liczy, nowa karta, wszystko od nowa, dlatego też fajnie, bo udało nam się nagrać ten nowy rok. Po nowym roku może, nie wiem, nie obiecuję, bo to wiecie, będzie chyba niedziela albo poniedziałek, już teraz sam nie pamiętam jak to chodzi, piątek, sobota, no to by była niedziela, raczej w niedzielę nie siedzimy i nie nagrywamy, więc już mogę wam powiedzieć, że odcinka do mnie na niedzielę nie będzie po nowym roku, czyli na tego 2 stycznia, no nie damy po prostu rady, też chcemy sobie odpocząć. Nie wiem jak od razu po świętach, bo wiecie, przyjeżdża do nas Tanas, musimy ogarnąć kompy u Adasia i u mnie, to jest 2 dni roboty mniej więcej, bo wiecie, chcemy formaty takie konkretne porobić. Chcemy to zrobić sobie na spokojnie, żeby wiecie, ten nowy rok zacząć z taką czystą kartą, żeby pobrać tylko te najpotrzebniejsze gry, które teraz nam gdzieś tam zostają i ogarniamy tę serię. Więc naprawdę fajnie to wyjdzie i miejmy nadzieję, że wszystko się uda zrobić, także możecie nam wybaczyć, ale taka leciutka przerwa nam się przyda. Później jakieś imprezy w styczniu, jakieś wyjazdy. Ja mówię, chciałem do końca ten rok, chciałem naprawdę, wiecie, tak skończyć z przytupem. Prawdopodobnie nowy rok zaczniemy na spokojnie. Może być trochę przerw, bo mówię, chcę odpocząć, gdzieś sobie może wreszcie wyjadę, bo w wakacje nigdzie nie byliśmy, tutaj na okres zimowy też nigdzie nie byłem, cały czas siedzenie, nagrywanie, no bo wiecie, robiłem sobie jakieś tam wolne 2-3 dni, no ale to wtedy ja musiałem przesiedzieć 2 dni wcześniej i ponagrywać tych odcinków na zaś. Także tutaj już wam mogę z góry powiedzieć, że ten rok tak zaczniemy sobie na spokojnie. Ja też sobie, wiecie, sobie taką zimną głowę na spokojnie wszystko ogarnąć, żeby z takim przytupem zacząć już później, bo i kolejne nowe serie dojdą. Już wiem, że czeka mi na pewno sporo roboty, bo zaraz i budowanie gospodarstwa jednego, drugiego, trzeciego, bo chcemy trochę tych serii naogarniać, jeżeli tylko wyjdą mapy. Chcemy przenieść to od biedaka, chcemy przenieść to po sąsiedzku, na pewno chcemy zrobić tych sąsiadów, więc tu już wiem, że będziemy mieli trochę na pewno roboty, a na pewno też ja, no bo jak wiecie, często ja najczęściej buduję, więc no tutaj troszeczkę czasu na pewno to wszystko mi pozajmuje. No ale mimo wszystko miejmy nadzieję, że damy radę i wszystko się uda. Póki jeszcze tu prasuję, lecę do tych statystyk, później sobie będę gadał, gdy te beleczki będziemy sobie ładować i lecimy do statystyk takich najbardziej ogólniejszych, najbardziej takich interesujących. To to, że przybyło was 43 tysiące subskrypcji w porównaniu z poprzednim rokiem, to 5 tysięcy mniej, ale i tak naprawdę bardzo dobrze, jak na kanał, który nagrywa tylko i wyłącznie gry, to moim zdaniem i tak jest naprawdę dobrze. Gdyby pojawił tu się inny content, o którym już marzę od roku, to pewnie by tak było, a nigdy nie mogę się za to zabrać, trochę się negusem zrobiłem, że tak powiem, przez nagrywanie tych gier tylko i wyłącznie.
Bo też naprawdę pochłaniają sporo czasu, ale ja mam nadzieję, że wreszcie, wreszcie kiedyś będzie ten taki inny czas. Też dużo mi daje to, że wiecie, na razie wynajmuję mieszkanie. Gdybym miał swoją chatę, to też całkiem inaczej obstałem, żeby to wyglądało, bo naprawdę w głowie mam miliony pomysłów. Taki jestem, ala trochę Boxdel, ale nie wszystko potrafię wykonać, znaczy potrafię wykonać, nie wszystko mam teraz czas, żeby to zrobić i miejsce na to. A też, no mówię, gdyby to było, to pewnie też inaczej by to wyglądało i już dawno bym coś zaczął działać. Póki co nie zaczynam nic, żeby nie trwało to na przykład jedną, dwie serie. Jak będę pewny, że coś będę chciał pociągnąć, na razie wam o tym nie mówię, żeby nikt tego pomysłu mi nie ukradł, ale mam takie naprawdę dwa mega pomysły, które by wpadły i zrobiły fajny content na tym kanale. Wszystko, co związane z rolnictwem, nadal by tutaj było, ale tak troszeczkę z innej perspektywy. Zobaczymy, jeszcze czas na to przyjdzie, także no dziękuję, witam nowych widzów, bo te 43 tysiące to naprawdę i tak jest piękna, piękna liczba, za co wam, kochani, mega tutaj dziękuję. No i za co wam mogę dziękować, że przy tych 300 ponad coś filmach wydanych, wiadomo, tutaj do tego się liczą jeszcze stare filmy, ale udało nam się zgromadzić 34,3 miliona wyświetleń. To jest naprawdę dużo, to prawie niczym każdy Polak obejrzałby jakiś mój jeden odcinek, także no tych wyświetleń jest naprawdę sporo, co daje 4,6 miliona godzin oglądania. No wiadomo, niektórzy oglądają 10 sekund, czasami nawet jak ja wchodzę coś po prostu zobaczyć na odcinek, to jest 10 sekund i to się już liczy do średniej. Ja nie oglądałem 8 minut, średnia czasu oglądania moich filmów to jest chyba około 9-10 minut, z tego co dobrze patrzyłem. Już tej statystyki sobie, że tak powiem, nie brałem. Chyba że zaraz na jakichś kartach ją tutaj po prostu znajdę. Dalej, jeśli chodzi o w ogóle filmy, które najbardziej tutaj wypromowały kanał, które zrobiły największe wyświetlenia w tym 2021 roku, to jest tylko i wyłącznie seria po sąsiedzku. Pierwsze 5 odcinków to są odcinki po sąsiedzku, które zrobiły naprawdę spore wyświetlenia, a co warto dodać, to to, że ta seria wyszła jeszcze w ubiegłym roku i niektóre z tych odcinków łapią się jeszcze za rok poprzedni, bo jak wiecie, my od listopada zaczęliśmy nagrywać wtedy po sąsiedzku, więc tutaj niedawno mieliśmy rocznicę w listopadzie, gdzie trwała rok to po sąsiedzku. Teraz no już wiecie, troszeczkę tak to, że tak powiem, uspokoiło się, bo mówię, no przez to, że jest nowy farming, gdzieś tam kurde te lagi, to wszystko, no nie chce nam się i czekamy po prostu na coś nowego, ale przy okazji też nie mamy czasu, bo cały okres świąteczny skupialiśmy się głównie i wyłącznie na od zera. Także tutaj mamy na pewno po sąsiedzku odcinek pierwszy, zrobił największe wyświetlenia, więc naprawdę spoko. Gdzieś tam ta policja jest na 5. miejscu, gdy przyjeżdżał do mnie kombajnista, nie swoim kombajnem, i to aż dwa odcinki, gdy nie mój kombajn kosił, tylko ktoś przyjeżdżał, także widzę, że taki content lubicie. Miejmy nadzieję, że w nowym po sąsiedzku zrobimy podobnie i będziemy kupować kombajnu, tylko ktoś będzie do nas przyjeżdżał. Wiecie, takie fajne rzeczy posprawdzać. No ale co najbardziej, bo to mówię, filmy, które były wydane około roku temu i one takie wyświetlenia zrobiły, ale filmem, który przoduje, który został wydany niedawno, jest na pewno pierwszy odcinek, pierwsze odpalenie nowego farminga, który zrobił tu nam, o Jezus Maria, 270 tysięcy wyświetleń. To jest naprawdę sporo, jest to najnowszy film, który znajduje się tak wysoko gdzieś tam na tej mojej karcie filmów. Także naprawdę spoko, spoko to wyszło. No i tutaj liczba nowych widzów, którzy wrócili, że tak powiem. Nowy farming odratował kanał, bo chyba 50 tysięcy subskrypcji, gdy wyszedł nowy farming, czyli pierwsze odpalenie i pierwszy odcinek u mnie od zera, porobiły bardzo podobnie. I na nich statystyki mi wyskoczyły na bardzo, bardzo wysokim, gdzie te filmy przodowały pod tym względem, że po prostu starzy widzowie, którzy gdzieś tam już nie oglądali nic, nagle, wiecie, w subskrypcjach, mieli mnie w subskrypcjach, nagle powrócili, więc naprawdę mega fajnie. I tutaj to właśnie zrobiło pierwsze odpalenie, pierwszy odcinek od zera i zrobił jeszcze zbieranie kamieni. A na czwartym miejscu, co mnie mega zdziwiło, i nie wiem, czy nie troszkę coś podszarpniemy po nowym roku, to był shorts. Shorts nagrany tak po prostu, bo a ty, jest coś takiego nowego na YouTubie i wiecie, nagrałem sobie u Krzycha coś i ja byłem w szoku, bo naprawdę tam liczba subskrypcji nagle doszło, chyba 40 czy 50 tysięcy nowych ludzi to wyświetliło w ogóle w shortcie, z czego doszło 2000 subskrypcji z tego. Także naprawdę byłem mega, mega zdziwiony pod tym względem, ale z czego bardzo, bardzo się cieszę. No to z takich ogólnych statystyk to wszystko, mówię, naprawdę bardzo fajnie to wszystko porobiło. Teraz lecimy sobie pozbierać te beleczki. I tak ogólnie sobie podsumować ten rok. Ja tutaj się mega, mega cieszę, że co roku coś innego się dzieje. Ja się jeszcze bardziej cieszę z tego, że u mnie się zbyt mocno nie działo pod względem takim, że wiecie, nie musiałem zmieniać mieszkania, jak to było w poprzednich latach. Tu już drugi rok praktycznie jestem, więc naprawdę mega, mega się z tego cieszę. Ale z czego najbardziej się cieszę, to to, że gdzieś tam nasza ekipa się tutaj powiększa, bo naprawdę jeśli chodzi o bytów i to wszystko tutaj ta grupka znajomych, którą mamy, no mówię, no nigdzie wcześniej takich ludzi nie poznałem i mega się cieszę, że do nas dołączył jeszcze Adaś, bo już wcześniej wiadomo, Adaś przyjeżdżał praktycznie tu ciągle tylko i wyłącznie, ale teraz Adaś po prostu jest tutaj już z nami. Miejmy nadzieję, że zostanie jak najdłużej, ale no to wiadomo, jeszcze wiele różnych rzeczy może się pozmieniać. Póki co jest z nami, także nasza trójka tutaj jest blisko siebie, więc warto by było też, mówię, no wykorzystać to i jakiś ten content inny troszeczkę wprowadzić. Troszkę najgorsze jest to, że Tanasa teraz nie ma i przez to, że Adaś, wiecie, już u siebie tam nie mieszka, zawsze to chociaż Tanas jechał ten kawałek, te tam 150 czy 160 km i dojeżdżał do Adasia, Adaś z nim wsiadał i obydwoje tu przyjeżdżali. Teraz przez to, że Adaś tu już mieszka, Tanasowi się zbytnio też nie chce jeździć, no bo to jest 8 godzin prawie trasy, 7-8, w zależności jak pojedzie i w zależności jak korki. No Tanas dzisiaj wyjechał raniutko o 9, zaraz mamy godzinę 15 i jeszcze tam mu ponad 100 km Zostało. Także tutaj czekamy sobie mocno na Tanasa, miejmy nadzieję, że zostanie z nami chociaż tutaj z tydzień albo i dłużej. Dla mnie to najlepiej jakby został z nami i z miesiąc czasu. No ale daj Boże, żeby chociaż tutaj najważniejsze, że jest i będzie z nami na Sylwestra i później sobie jeszcze chwilę czasu na pewno po nowym roku spędzimy, dlatego też no mówię, nie chcemy zbytnio nagrywać, chcemy wykorzystać ten czas, że dawno się nie widzieliśmy, bo to wesele Bronka to już minęło prawie 2 miesiące zaraz, więc tu powiem wam naprawdę, zwariowany rok też pod tym względem. Szkoda tylko, że tak mało z wami spędziliśmy tego czasu w życiu realnym i co bym chciał wam życzyć w nowym roku, to to, aby był lepszy pod tym względem, żeby powróciło trochę normalności. Na temat tego wszystkiego, co się dzieje, nie będę się wypowiadał, bo szkoda kanału, że tak powiem, ale chciałbym, żeby powróciła ta normalność i wiecie, powróciły targi, żebyśmy mogli z wami się spotykać, bo to też dla nas było taką fajną sprawą, że wiecie, jeździliśmy na targi głównie nie dla siebie, tylko dlatego, aby spotykać się po prostu z wami. Więc tutaj bardzo bym się cieszył, jakby by to powróciło. Też jeszcze chciałbym, żeby kolejne marzenie się spełniło, żeby i Tanas tutaj do nas, wiadomo, przyjechał i żeby też tutaj był z nami, no ale na razie gospodarstwo bardziej go tam trzyma. Tanas w większości u siebie w gospodarstwie ogarnia wszystko sam, więc jego bardziej to gospodarstwo trzyma niż mnie trzymało u siebie. Dlatego też raczej no ciężko będzie, ale chciałbym, żeby po prostu Tanas częściej do nas przyjeżdżał. I wtedy naprawdę mega z tego bym się cieszył. Nie wiem, czy jest sens, abym kurczę ładował na tył tą ostatnią belkę, bo to wtedy będę musiał nie łapać po dwie, tylko po jednej. Chodzi tak prawdopodobnie na stogu. Jak to wygląda? Tam jest jedna i tam są dwie. Prawdopodobnie na stogu i tak będę musiał sobie pojedynczo to wyciągać. Ale tak, jestem zadowolony na pewno z ładowania bel, bo Bronek miał robić ten odcinek, ale nie wiem, chyba nie zrobił. Bo nie przypominam sobie, żebyśmy coś nagrywali albo żeby sam nagrywał. Więc postanowiłem, że po prostu zrobię to wreszcie ładowanie belek, bo byłem mega ciekawy, jak okrągłe belki będą się zachowywać. A też fajna praca, bo nie ukrywam, no te kolory i to wszystko pięknie wygląda. Także naprawdę jest dość spoko. Pod tym względem na pewno o wiele lepiej to się ładuje. Nie wiem, czy po aktualizacji nie zostało poprawione, bo te belki już tak chyba nie uciekają. Fakt, że to nie jest jakieś mega skomplikowane pole pod względem terenu, tak? Ale mimo wszystko wydaje mi się, że jest troszeczkę lepiej i już to tak nie ucieka, bo wtedy to naprawdę była konkretna tragedia. Dobra, czekajcie, sobie tutaj te beleczki opuścimy, one sobie spadną, pięknie, zobaczcie, jak to fajnie się zachowuje, przyczepa nie tańczy, nic się zbytnio nie działo, też te belki, wyciąganie bel jest na pewno o wiele, wiele łatwiejsze. Okej, my tutaj sobie weźmiemy tą jedną beleczkę, nabijemy.
I już jedziemy sobie do stoku to troszeczkę poukładać. Także no mówię, ja na pewno jestem zadowolony z tego roku, który był, bo kilka fajnych, ciekawych imprez, tak jak Wesele Bronka czy Kawalerski. Wiele fajnych nowych ludzi się poznało, także mega jestem zadowolony z tego roku. W miarę zdrowy człowiek był, coś tam się troszeczkę tylko pochorowało, ale to mówię, wszystko i wyłącznie związane z tym moim nieszczęsnym uchem i to przez to ciągle gdzieś te zatoki i nie mogę tego doleczyć. Gdzieś tam przydałoby się jeszcze w nowym roku na pewno zadbać troszeczkę o to zdrówko, bo kilka problemów jeszcze jest, ale to tam na spokojnie. Mam nadzieję, że to wreszcie ogarnę, bo nigdy nie mam czasu i też mi po tych lekarzach się nie chce chodzić, bo no mówię, czasy są takie zwariowane, że masakra, ale to nie temat jest na pewno na dziś. Dziś z uśmiechem trzeba po prostu tutaj sobie ponagrywać ten odcineczek. Dobra, najważniejsze to co? Robimy teraz coś takiego, że tym John Deere'em musimy sobie przejechać za pryzemkę. Niech on sobie tutaj stanie. Myślę, że tym John Deere'em sobie popracujemy, choć wy i tak go pewnie macie już trochę dość, ale wygląda pięknie na gospodarce, więc dlatego on tutaj u nas po prostu jest. Wiecie co? To jest jednak mimo wszystko kawałek, ale ja sobie te pasy zapnę, bo nie chciałbym, żeby mi to pospadało. Cyk, myk, fuch, naprawdę pasy świetnie, świetnie zrobione. Dźwięki jak najbardziej. Okej, powinno się wszystko trzymać. Pojedziemy od góry gospodarstwa tak, żeby tutaj w miarę fajnie na wprost wyjechać tą przyczepą. Także powinniśmy dać sobie radę. Także no mówię, jak podsumowując, jest okej. Było okej, mówię, byle to wszystko zaczęło wracać do normalności, bo jest trochę denerwujące. Ja też my jako youtuberzy mamy troszeczkę łatwiej, bo mówię, nikt nam nie musi czegoś narzucać, że musimy coś nosić, musimy się szczepić i w ogóle. Więc tutaj przy tej naszej pracy, jaką mamy, to też jest łatwiej trochę z tym wszystkim, co się dzieje. I to mnie jedynie gdzieś tam podbudowuje mimo wszystko. No plany na następny rok są, na pewno chciałbym się budować, a jak nie, to chciałbym coś kupić, ale no przy tych cenach, przy tym wszystkim teraz będzie na pewno to zwariowany rok i będzie naprawdę ciężko. No ale miejmy nadzieję, że coś będziemy się rozwijać i coś będziemy sobie działać. Dobra, ja sobie wiecie co, pasy zdejmę stąd. I okej, możemy sobie zacząć załaduneczek teraz. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Teraz fajnie, bo te dwie beleczki będę mógł sobie fajnie złapać. Okej. Ale kurde, i tak jest naprawdę, to jest całkiem inny odcinek niż w poprzednich latach. Czekajcie, ja sobie wyskoczę w bramę, tylko zamknę. Bo tu żebym nie musiał Niepotrzebnie się denerwować. To jest całkiem inaczej, bo jak pamiętacie, ja nigdy nie wyobrażam sobie, żebym miał jakiś tak bardzo rozgadany odcinek pod względem zbierania bel, a ja wiem, że nie wiem czemu, kurde, to tak jest, że wy uwielbiacie te odcinki, gdy, nie wiem, to zbieranie bel, wiem, że to jest fajną robotą, jeszcze jak możemy układać stogi na tym, normalnie na dworzu, to jest super sprawą to. Ale nie wiem czemu, pewnie przez to, że my się czasami denerwujemy na te belki, na to wszystko, to wy tak chętnie to zawsze oglądaliście. Dobra, plan jest teraz taki, że biorę te dwie belki. Będziemy musieli sobie je rozłączyć. Zaraz sobie to fajnie zrobimy. Czekajcie, cyk, myk, fuch. A nie, dobra, żeby to było łatwiej, to zrobimy sobie coś takiego. Weźmy, podnieśmy. Uwaga, krówki tutaj się kręcą nam przy barierkach. I czekajcie, podjedziemy sobie ładnie teraz. Ogólnie ja bym sobie teraz mógł te widły troszeczkę bliżej do siebie. Myślę, że łatwiej by mi się to ogarniało. Ok, i tą jedną belkę sobie bierzemy i ją ustawiamy od razu na górę. No tutaj napieramy, czuję to. Napieramy troszeczkę o zagrodę, daj Boże, żeby nie rozwalić. I cyk, myk, fuch, ładnie beleczka ta jedna na środeczek i stół będziemy mieli naprawdę fajnie ułożony. Dopchnijmy sobie to ładnie. Połóżmy i gitara. Siema, no to z tym drzewem troszeczkę porypałem, mogłem go tak blisko tutaj po prostu nie stawiać, bo też i ten cień nie wygląda to dość ciekawie. A, czekajcie, już się pogubiłem, o czym my tu sobie gadaliśmy, wiecie, jak to szło, to szło, za wcześnie pochwaliłem. Ale nie, no już chyba to, co miałem się rozgadać, to się, kochani, rozgadałem. Na pewno co wam życzyć, to zdrówka w tym najbliższym roku, oby był jak zawsze lepszy niż poprzednie. Obyśmy, no mówię, więcej się widywali, żeby też te targi były, bo mówię, tak jak dla nas, kurde, no to było taki fajny odpoczynek z jednej strony, bo wiecie, oderwanie od tego komputera, od tego wszystkiego, spotkanie się z wami na żywo niż tylko przed monitorami i cały czas gadanie wasze do was właśnie w taki, a nie inny sposób. Dlatego też, kurczę, no bardzo, bardzo byśmy tego chcieli, aby to wszystko po prostu powróciło. Więc mocno trzymamy kciuki, najbardziej gdzieś tam za tym Open Farm, gdzie to były tak zwane nasze targi i kurde, no nie ma ich 2 lata, pewnie zapowiada się, że nie będzie trzeci, choć może się to gdzieś tam uda.
Okej, pięknie. Jazda, kolejne dwie. I znów ta sama bajka. No, tu powiem wam, będę miał troszkę rozładunku. Ale żeby was już tutaj w ten nowy rok nie męczyć, choć wiem, że dopiero pewnie gdzieś tam zabawę zaczynacie wieczorem. My gdzieś tam dopiero na około 19, bo jeszcze od rana musimy parę rzeczy poogarniać, więc my dopiero gdzieś wieczorkiem będziemy tutaj zaczęli imprezę, że tak powiem, na pełnej. Także nie, naprawdę wychodzi to świetnie. Mam nadzieję, że odcinek z Beleczek wam się spodoba, bo wiem, że te let's play to tak po prostu gdzieś tam na boczku sobie oglądacie. Ja też wiem, że nie zawsze jest o czym gadać, ale teraz mówię, ostatnie odcinki, było o czym pogadać, bardzo chciałem i bardzo mi się one przydały. Miejmy nadzieję, że tak będzie po nowym roku, że będzie jeszcze więcej fajnych pomysłów, że jeszcze lepiej będzie nam się to wszystko nagrywało, że nie będzie nas to wszystko tak denerwowało, jak to ostatnio bywało. No ale niestety tu się nie obejdziemy tego. Jeszcze raz szczęśliwego nowego roku, hucznego Sylwestra, uważajcie na siebie, bądźcie zdrowi mordy. Dziękuję wam za ten rok. Jeżeli jeszcze nie głosowałeś, to oddaj swój głos. Jeżeli nawet nie na mnie, to na jakiegoś youtubera. Niech to będzie fajna rywalizacja i my już w styczniu będziemy wiedzieć, czy się udało, czy też nie. Jeszcze raz bardzo wam serdecznie dziękuję. Szczęśliwego nowego roku. Na razie strzała mordy i trzymajcie się. Cześć!